Ja się czuję trochę lekko na haju takim małym.
In... Tak, jakbym troszeczkę na haju był, no. Ketony egzogenne to są y, ketony... Nie mogę się skupić. Ketony egzogenne to są y, ketony, które dostarcza się...
Co ci się dzieje, Rafał?
Nie wiem, chłopie, tak mnie swędzi!
Co ci się stało? Wygląda.
Przestań mnie filmować! Na razie wstępnie nie polecam ketonów. Idę, idę robić test do Piotera. O co to? Piotr tu był.
To nie ja.
<laughs> I co, widać mnie?
Oby widać cię doskonale.
Dobra, jedziemy. Witam was wszystkich, moi drodzy. W tym odcinku będziemy testować te mityczne ketony egzogenne, czyli popularne B H B, beta hydroksymaślan, na którym nam najbardziej zależy. Sprawdzamy najpierw poziom ketonów tym oto glukometrem. Od razu powiem, co to jest. Jest to Optium Xidoneo. Zawsze pytacie, można go nawet dostać za darmo, jak poszukacie dobrze. Tego już nie dostaniecie. Jeden taki pasek dziewięć złotych, także osiemnaście złotych poszło się srać w tym momencie. <laughs> I tak, jedziemy w takim razie, sprawdzamy, pokażemy aktualny poziom ketonów w moczu, raczej we krwi. Pomyliłem się troszeczkę, ale to nic.
<laughs> No troszeczkę.
Troszeczkę, no nie będziemy jednak w moczu sprawdzać, nie? Sprawdzamy. Teraz musimy pieprznąć palec, to może nie pokazuj tego, bo to zawsze boli.
Nie? Dobra.
Jest. I sprawdzamy mój poziom ketonów. Może się wszystko stać, moi drodzy, nie będę mówił, co było wczoraj.
To co to jesz?
<laughs> A muszę to zjeść, no.
Co to jest, zgłupiałeś?
No muszę to zjeść, no.
To co jest ważniejsze, zdrowie czy kanał, do cholery jasnej? Weź to wypierdziel, na nie tego nawet nie jedz.
Muszę to zjeść.
Po paprańcu jeden... Wywal to do kosza.
Pokazać wam makro, czym e, mamy odżywiają swoje dzieci. E, białko zero, tłuszcz zero, węglowodany dwanaście, w tym cukier jedenaście.
Wpierdzielił całą bobowitę.
Nic nie ma ketozy praktycznie. Teraz sprawdzimy te ketony i zobaczymy, czy powrócę w ketozę dzięki nim. Sprawdzimy, czy to B H B potrafi odratować taką sytuację. To jest ten shaker, który kupiłeś?
Robić.
A, to jest to. I to, to jest to, co mówiłeś wtedy, że takie gówniane pudełko małe.
Dymiaczy, no. No, jednak nie było takie małe.
Ale nakupił.
Co za gówno takie małe?
Jak gówno małe, to co tam ma być?
To większe miało być.
A co to jest?
Dwa shakery takie fajne, miały być siedemset mililitrów.
No to takie są. To siedemset to się zmieści akurat. Dobra. Moi drodzy, także mm, tak to wygląda, że no... Jest to jakieś małe poświęcenie, że ja specjalnie obniżam swój poziom ketonów dla was, żeby sprawdzić, czy to w ogóle działa. Damy sobie trzy miarki, bo dwie to jakoś mi się mało wydaje. To tak sobie wypiję ten, bez tego, bez ustnika.
To się odkręca, Rafał, tak w ogóle.
Aha. Konsystencja niewiele się zmieniła, jakieś tylko popłuczyny takie, e, szumki pływają na wierzchu. Zobaczmy w smaku, jakie to jest.
Przypominają mi się czasy źródełka miłości z Krynicy. Może to nie jest ten poziom? Ale niedobre strasznie.
Co to?
No nie jest dobrze, nie jest to... Nie chce mi się tego pić, ale wypiję to, bo się to da wypić. Jest to do wypicia. Dobra, poszło. Odczekamy jakiś czas, prawdopodobnie pół godziny. Zrobimy następne badania i udamy się na siłownię, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądał mój performance. Piotr się jeszcze napije, nie?
Tak? No dobra, dawaj.
No to jak? Jesteśmy co prawda braćmi, ale wiecie, że bardzo się różnimy i tak jak ja jestem bardzo wyczulony na smak, tak Piotrek potrafi na przykład e, pół roku e, po terminie zjeść kiełbasę i powie, że dobra. No nie śmiej się, bo tak jest. No i co, w smaku jak?
Takie o, takie.
Nie, fajne, fajne wrażenie na razie jest. Mm, czuję się taki delikatnie pobudzony. Zobaczymy, jak to będzie na treningu e, i za dziesięć minut, e, jak zrobimy pierwszy test.
Wiesz, że też coś podobnego czuję teraz?
No.
Nie wiem, czy to efekt placebo, że mi wmówiłeś, ale zacząłem czuć się troszeczkę lepiej.
Nie, jestem, jestem pobudzony, taki bardziej szczęśliwy się zrobiłem. Dlatego właśnie wiele korposzczurów z Ameryki na przykład używa ketonów, nawet będąc na zwykłej diecie takiej e, węglowej, żeby sobie po prostu e, polepszyć jakość życia. Więc zobaczymy, jeszcze dziesięć minut i robimy test. Jeszcze pokażę swojego omada. E, nadal testuję ten swój koktajl e, z idealnymi proporcjami makroskładników i mikroelementów. No, ty będziesz pił to non-stop e, i, i potem, i potem zrobisz sobie badanie.
Tylko że ciężko jest... No.
Beknąłem, jak mówiłem. No. <laughs> Dobra, nie wiem, może to wrzucę. <laughs> Nie śmiej się, Piotr. <laughs> No, no każdemu się zdarza beknąć czasem. No, no dobra, pij to! Pij to, masz!
O Boże.
Piotr przy, przy okazji te, <laughs> przy okazji też testuje omada e, dla was, e, czy wywala z ketozy, czy nie, pijąc cały czas to samo, jedząc ten sam posiłek.
Co? Mhm.
I tak to u niego wygląda, jak widzicie, w dupie ma wszystko, w dupie ma walory smakowe, pije to po prostu i tyle, no. Czuję, że ten suplement cokolwiek daje. To nie tak jak w przypadku kreatyny, że jesz, jesz, jesz i nic, tylko tu już dosłownie natychmiastowo jest in...
Mhm. Ja się czuję normalnie lekko na, na haju takim małym.
Tak, jakbym troszeczkę na haju był, no. Ketony egzogenne. <laughs> Pół godziny minęło, sprawdźmy w takim razie poziom ketonów w moczu, we krwi. Naprawdę boli, ja tak nie, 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 nie lubię.
Wiem, ja wiem, że to boli.
A sukinsyn, a tak się niby ten, a to zaboli. I zobaczymy, jaki jest poziom teraz po zażyciu tego. No i ile tam teraz jest. No skoczyło dużo.
No, faktycznie.
Trzeba przyznać, zero przecinek sześć to jest naprawdę dobry wynik, dodatkowy.
Jakie zero sześć?
No zero przecinek jeden, zero <laughs> przecinek jeden plus zero przecinek sześć to jest zero przecinek siedem.
Aha, tak.
Także naprawdę to działa. Zobaczmy, jak to będzie na treningu. Idziemy, nie? Ja się nie mogę doczekać!
Idziemy teraz.
Bezpośrednio przed treningiem poziom ketonów we krwi wynosił już jeden jeden. No i pojechaliśmy na trening.
Prawda jest taka, moi drodzy, że nie sztuką jest doładować sobie nie wiadomo ile e, ketonów do krwi, tak jak ja to teraz zrobiłem właśnie, mm, jedząc te ketony egzogenne, tylko sprawdzić to po prostu na treningu i zobaczyć, czy to faktycznie coś daje, bo to też mógłbym teraz powiedzieć sobie, o, czyli jeden jeden, no to super, e, jedzcie ketony egzogenne, bo to działa, nie? No nie, no jadę sprawdzić na własnym organizmie, czy to faktycznie jest energia, z której będę mógł skorzystać, czy to po prostu sobie tam tak fyrta po krwi i tyle, no. Bo to tak samo, no dobra, bo to tak samo...
To można, to można porównać.
<laughs>
<laughs>
To jest tak jak z trzustką, nie? Że jak sobie wstrzykniesz insulinę, to nie znaczy, że ona jest zdrowa. Tak samo tutaj. Słyszałem, że motywuje was to, jak wjeżdżam po schodach i udaję się na siłownię, więc specjalnie dla was teraz wjadę po schodach. O nie. No to nie wjadę. A to możemy, a to możemy wejść, nie?
Nie no, wierzaj.
Ale jak wchodzicie po schodach, to jak facet, a nie jakieś pierdzielenie.
Teraz co to są ketony egzogenne? Szybko.
Ketony egzogenne to są te ketony, których nie wytwarzamy we własnym ciele, tylko dostarczamy go je z zewnątrz.
Tak. Ale szybciej mów.
Na przykład...
A teraz co to jest świnia egzogenna? Szybko.
Nie, nie ma takiego czegoś. To nie, jest, same są egzogenne, wszystkie. Świnia egzogenna to jest taki pokarm, który dostarczamy od rzeźnika. Rzeźnik to oprawia, daje na patelnię czy tam gdzie, a to już kucharz robi.
Dobrze.
Tyle. To jest definicja świni egzogennej.
Dobrze.
A teraz Piotr, co to jest? Tu łuszczyca, co to jest?
Łuszczyca to jest takie zjawisko, no, że...
Za późno. Za późno. A, ale ryczy. Ale ryczy, słyszałeś? A więc na gorąco wypowiemy się, e, moi mili, jak te ketony wpłynęły na trening, jak wpłynęły na jasność umysłu, bo w jednym z tych aspektów e, zgadzamy się na pewno z Pioterem, czyli o jasności umysłu, bo e, no niemal natychmiast nas uderzyło to takie rozjaśnienie, takie olśnienie, nawet taki delikatny high bym powiedział. To było w piętnaście dwadzieścia minut dosłownie po zażyciu tych ketonów egzogennych i to było no odczuwalne, fajne, fajne.
Mhm.
Według mnie e, można to zastosować faktycznie, jak wracacie po jakimś wyjściu z ketozy, pyknąć i, i powrócić do tego stanu niemal natychmiast.
Albo jaką używkę taką ciekawą. Nawet.
Albo jako taką właśnie przedtreningówkę, bo no nie powiem, ja jestem bardzo sceptyczny, jeżeli chodzi o takie przedtreningówki, o takie jakieś nowe wynalazki, które pomagają nam osiągać jakieś lepsze rezultaty na siłowni i tak dalej. No powiem wam tutaj e, obiektywnie, że No wszystkie boje praktycznie poprawiłem dzisiaj. Po jednym powtórzeniu, po dwa. A to jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o taki trening amatorski, który ja uprawiam. No ja nie poprawiam, no ja wiecie, nie dokładam już po pięć kilo z treningu, także każde powtórzenie się dla mnie liczy i to było naprawdę no takie ożywcze, jeżeli chodzi o mój trening codzienny. Nie nadużywałbym tego, bo jednak nie wiadomo tak naprawdę, czy ten stan jest tak samo korzystny jak stan ketozy odżywczej, w której jesteśmy jednak no po trzy lata już z Pioterem, ale daję plusika temu, naprawdę. To nie to, co tam tauryna, że, że wziąłem taurynę i nic się nie stało. Mało tego, jeszcze poziom ketonów spadł, tylko tutaj nie dość, że ke- poziom ketonów wzrósł, to jeszcze no, lepsze osiągi na siłowni miałem. Także chyba tyle tego testu na dzisiaj. Powiemy coś śmiesznego jeszcze na koniec, bo ten odcinek był mega nudny, nic śmiesznego się nie działo. Coś angielszczyzny takiego, angielski humor może jakiś. Mm. Can I? Can I take your phone? Yes.
Can I take your phone? Dobra, no tak, takie naprawdę.
E, e, dzięki za ten odcinek. E, niezależnie na jakiej diecie jesteś, życzę ci miłego dnia i do zobaczenia.
I zapraszamy na making of.
Ale making of czego?
No tego wszystkiego.
No taki króciutki, dobra, macie taki króciutki making of, o co chodziło w ogóle z tą mordą moją. Czekaj, to, to tak, żeby nie widzieli. <laughs> Ujęcie pierwsze, akcja. Ketony egzogenne, moi drodzy, to są takie ketony, które e, dzięki nim po prostu... Coś, co mi, nie mogę się skupić. To są takie ketony, które po prostu...
Co ci się dzieje? Dobrze się czujesz?
Nie wiem, tak mnie coś, nie mogę się skupić, tak mnie coś...
Co ty masz na mordzie?
Sukin syny, ale złość we mnie rośnie.
Szkaranie to wygląda.
Przestań mnie filmować! Nie wiem, na razie wstępnie nie polecam ketonów. Aleś mnie nasmarował, chłopie, zmyć nie mogę tego. A nie, schodzi.
Chodź elegancko.
Schodzą. Tylko ciekawe, jak będzie we krwi poziom ich, nie? Czy we...
Na razie na mordzie duży poziom jest na pewno.
Na mordzie wysoki poziom wyszedł. Zobaczymy, jak będzie we krwi. To nie były ketony tak w ogóle, wiecie? Żeby nie było. Także ten, no, no. Tak, witamy w świecie kocurów. I wszystkim subskrybentkom, które pisały o ten e, występ ekskluzyw, podaję mój numer telefonu mój. <laughs> siedem dziewięć jeden.